Siema widzowie, dzisiaj do gry weszły nowe wyzwania herold, za które możemy odebrać naprawdę kozackie itemy. W dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak wykonać właśnie te wyzwania, dlatego bez przedłużania wstępu zapraszam do poradnika. Jeszcze zanim przejdziemy do konkretnego materiału, chciałem powiedzieć, że nagrywałem ten odcinek jeszcze zanim wyzwania weszły oficjalnie do gry, dlatego niektóre z nich mogą się nieco różnić treścią, ponieważ miałem je jedynie w wersji angielskiej i nie wiem, jak gra przetłumaczy właśnie to na język polski, więc jeśli któreś będą brzmiały trochę inaczej, to sorry widzowie, ale mam nadzieję, że skumacie, o które zadanie w danym momencie chodzi. A jeśli odcinek się spodoba i pomoże wam oczywiście wykonać te wyzwania, to nie zapomnijcie strzelić łapki oraz suba, no i pamiętajcie także, żeby wpisać kod MATIZYT w sklepie. Dobra, ja już nie przedłużam, lecimy do odcinka. Dobra, więc pierwsze wyzwanie, jakie sobie dzisiaj wykonamy, brzmi oswój chromowane zwierzęta. Musimy oswoić dwa zwierzęta, które są oczywiście pod wpływem chromu. Najlepiej zrobić sobie to tak, jak ja zrobiłem teraz tutaj, co widzicie na ekranie, czyli rzucamy chromem w zwierzęta, na przykład wilka, no i wskakujemy mu na plecy. Musimy oswoić dwa zwierzaki, dlatego możecie to zrobić od razu, tak jak ja w jednym meczu, w tym samym momencie oswoić po prostu dwa wilki i macie wyzwanie wykonane. Kolejne wyzwanie polega na zadaniu obrażeń przeciwnikom, będąc chromowanym, czyli oczywiście musimy zadać pięćset damage'a, będąc pod wpływem chromu. Nic prostszego, rzucacie sobie chrom i musicie zadać w ten sposób pięćset damage'a. Nie muszę tutaj nic pokazywać, jest to po prostu bardzo łatwe, banalne zadanie do zrobienia przez naprawdę każdego. Następne zadanie brzmi podpal budowlę. Musimy podpalić pięćdziesiąt budowli. Tak samo tutaj nic chyba nie trzeba tłumaczyć, zbieracie sobie świetliki, na przykład w tym miejscu, co widzicie teraz na ekranie, mamy bardzo dużo świetlików, zbieracie sobie te świetliki, wstawiacie budowlę, najlepiej z drewna, no i oczywiście bombardujecie je świetlikami. Pamiętajcie, że świetliki się rozprzestrzeniają, dlatego nie musicie rzucać od razu trzech słoików na kilka ścian, wystarczy, że rzucicie na środku jedne świetliki i to się całe rozprowadzi po całej tutaj naszej ścianie. No i ostatnie tutaj wyzwanie w tym nas-, naszym pierwszym stage'u to zlikwiduj przeciwników. Musimy po prostu zrobić dziesięć fragów, możemy to zrobić w nieograniczonej ilości meczy, nie w jednym meczu, po prostu musimy zabić dziesięć przeciwników. No i tym właśnie sposobem przechodzimy do drugiej strony. Oczywiście na drugiej stronie znajduje się malowanie do broni, emotka, em, ekran wczytywania oraz emotka rzucana. No i oczywiście dodatkowy styl do Herold. Dobra, więc na początku mamy tutaj pierwsze zadanie. Wysadź pięćdziesiąt obiektów Guganem. Nic prostszego, po prostu bierzemy sobie Gugana, czyli ten tutaj granatnik, co widzicie w tym momencie na ekranie, i po prostu rozprzestrzeniamy go po jakichkolwiek budowlach. Musimy zniszczyć tym sposobem pięćdziesiąt obiektów, czy też budowli. Tak jak widzicie to na ekranie, najlepiej jest to w ten sposób zrobić. Ten granatnik dropi wszędzie, więc także bardzo proste wyzwanie. Dobra, kolejne wyzwanie to użyj chromu podczas jazdy pojazdem. Musimy tutaj użyć chromu, gdy jedziemy pojazdem. Nie wiadomo, jak to właśnie będzie działać, bo nagrywam to, pamiętajcie, zanim weszły te wyzwania. Nie wiem, czy wystarczy, że wsiądziemy sobie do auta i rzucimy chrom, tak jak widzicie na ekranie, czy będziemy musieli jechać tym autem. Czyli oczywiście w idealnym momencie zmienić miejsce i rzucić chrom.
Ale myślę, że to i to raczej powinno zadziałać, więc po prostu będąc w aucie musicie sobie rzucić chrom. Dobra, kolejne wyzwanie, likwiduj przeciwników na latających miejscówkach. Oczywiście w wolnym tłumaczeniu niekoniecznie tak to musi brzmieć u was. Przypominam o tym, o czym mówiłem oczywiście na początku odcinka. W ten sposób musimy zabić siedmiu graczy, lądując na tych latających miejscówkach, tak jak teraz sobie tutaj widzicie na ekranie. Jestem na cichej cieśninie i y, muszę tutaj zabić siedem osób. Oczywiście mam tutaj na to nieograniczoną ilość prób, nie muszę tego robić w jednym meczu, mam po prostu nieskończoność prób. Dobra, kolejne wyzwanie. Wyląduj na Sanktuarium Herold i zajmij top dziesięć. Po prostu lecicie na Sanktuarium Herold i musicie tam przeżyć do top dziesięć. Pamiętajcie, że możecie wychodzić za tą miejscówkę, nie musicie tam koniecznie siedzieć na tej miejscówce, aż będzie top dziesięć. Wystarczy, że tam wylądujecie i potem możecie sobie grać jak chcecie, możecie kampić, możecie dojeżdżać, byleby zająć miejsce dziesiąte minimum. Dobra, i teraz mamy, widzowie, tutaj angielską niestety yy, nazwę tego wyzwania. U was to będzie prawdopodobnie brzmiało, zaraz powiem, jak to może u was brzmieć, bo jest to dosyć trudne do przewidzenia, jak to będzie tutaj w grze wyglądało. Oczywiście mogę sobie to wklepać w tłumacz albo po prostu umysłowo przetłumaczyć to zdanie, które zaraz wam przeczytam, ale e, tak jak mówię, może się to trochę różnić od waszego tutaj wyzwania, które macie w grze. Więc tak, talk with e, characters and deliver the Herald's warning, czyli w wolnym tłumaczeniu porozmawiaj z postaciami i dostarcz ostrzeżenie Herold. Wiem, że to może brzmieć trochę inaczej niż u was. Może to także brzmieć niezrozumiale pod tym względem, że o co chodzi, z jakim tutaj, jakim ostrzeżeniem. Wytyfy w ogóle. Okazuje się, widzowie, że to jest naprawdę bardzo proste. Jedyne, co musicie zrobić, to ubrać skina Herold i po prostu podejść do N P C-ta i z nim pogadać. I tyle. Cała filozofia tego zadania. I tym sposobem właśnie, widzowie, kończymy sobie nasze wyzwania. Mamy dwa style do skina i cały zestaw emotki, kilof, plecaki i tak dalej. Więc myślę, że odcinek wam się tutaj powinien przydać w ten sposób, jak ktoś nie umiał tutaj wykonać wyzwań, nie wiedział, o co chodzi właśnie z tym ostatnim, co przeczytałem. No to widzowie wiecie, czym się odwdzięczyć. Łapeczka, subik, kodzik w sklepie, MATIZYT. Tym bardziej, że teraz wróciły Star Warsy do sklepu, o czym w ogóle będzie jutro odcinek ze Star Warsów, dlatego zapraszam. Ja już nie gadam więcej, nie zajmuję wam czasu. Siema, widzimy się jutro.